Gratulujemy zwycięstwa w klasie w tym wyścigu. W ciepłym wyścigu, ciekawym dla Ciebie wyścigu z Twojej perspektywy?
E, Wyścig był no, ciekawy, ale bez żadnych wrażeń. E, Generalnie trochę tam na początku e, była taka presja gdzieś tam z tyłu. E, Wszyscy się porozjeżdżali już w połowie wyścigu, było tak e, dosyć spokojnie, nie było żadnych tam przygód, wrażeń. No niestety opona mi trochę zaczęła e, odklejać i już było coraz gorzej, już zaczęło po prostu puchnąć. E, Dlatego starałem się już potem jechać wolno i, i utrzymywać tempo po prostu e, bezpieczne.
Co też jest bardzo ważne w wyścigach samochodowych, prawda?
No tak, przede wszystkim e, w wyścigach samochodowych trzeba dbać o oponę, bo no jak wiadomo, ona się nagrzewa i po, po kilku okrążeniach już nie jest tak ciekawie jak zawsze na początku. E, dlatego też trzeba szanować oponę do końca wyścigu, bo mam już taką nauczkę z tamtego sezonu, że jak się nie szanuje, to potem e, dzieją się różne dziwne rzeczy, których nie chcemy.
No to szanuj na przyszłość opony i zdobie, zdobywaj doświadczenie.
Tak, dziękuję bardzo.